Wydarzeniem wieczoru będzie pojedynek Włodarczyk kontra Palacios. Obaj bokserzy walczyli już ze sobą na ringu w Bydgoszczy. Wygrał Polak, ale zdaniem wielu obserwatorów, m.in. Macieja Zegana, zwycięstwo powinno powędrować w ręce Portorykańczyka.
Pierwsza walka Krzysia z Palaciosem odbyła się w Bydgoszczy, co mówiłem wcześniej, że po prostu dla mnie z punktu widzenia zrobiłem tak troszeczkę trochę szumu w prasie i w mediach, że powiedziałem, że dla mnie przegrał walkę niewielkimi punktami, praktycznie na punkty, małymi punktami i to troszeczkę wywołało. No ja powiedziałem, że jak mówiłem, jako osoba, która się zna na boksie chyba albo i nie zna, są takie krytycy, że praktycznie że się nie znam, że nie widziałem chyba tej walki, no ale niestety no, walkę małymi, niewielkimi punktami przegrał tą Krzysiek walkę.
Diablo Włodarczyk spróbuje więc obronić tytuł mistrza świata Federacji WBC w wadze junior ciężkiej, zanim odbędzie się walka wieczoru. W ringu w hali stulecia zaprezentują się inni fajterzy. Będzie kilku Dolnoślązaków, wrocławscy bokserzy Kamil Łaszczyk i Mariusz Cendrowski, jeleniogórzanin Damian Jonak oraz zawodnik K1 ze stajni Fightera Wrocław Michał Turyński.
Mariusz Cendrowski będzie boksował, udało mu się wskoczyć na tą galę praktycznie, ale będzie też jeszcze będzie boksował Damian Jonak, będzie Janik boksował, wraca po jakiejś przerwie do boksowania, Rafał Jackiewicz, także będzie tutaj od Tomka Skrzypka, też zawodnik w K1 będzie boksował, utalentowany i bardzo dobry zawodnik.
Na nudę nie będą mogli także narzekać fani Macieja Zegana. Czołowy bokser naszego regionu pożegna się ze swoją publicznością. Szkoda tylko, że nie zobaczymy go już walczącego w ringu.
Ja już powiedziałem definitywnie, że koniec z boksem, już zrobiłem swoje, to co mogłem, praktycznie już mam swoje lata tak samo i trzeba powiedzieć, że już dziękuję, do widzenia i trenować właśnie młodych adeptów, praktycznie młodych zawodników.
Gala bokserska we Wrocławiu w przyszłą sobotę w hali Stulecia. Pierwsza walka odbędzie się o godzinie 19.